Tradycje, zabytki, ludzie i ich historie. Program Skarby Gminy Olesno pomoże je odkryć i uchronić od zapomnienia. Łowoszów położony jest 5 km od Olesna. Nazwa miejscowości pochodzi od staropolskiej nazwy łowiectwa. Obecnie Łowoszów zamieszkuje ponad 500 mieszkańców.
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin.
Kupowano ją z przeznaczeniem do pracy na gospodarstwie. Po 20 latach wyjechała ze stodoły, z którą sąsiaduje pan Edward. Mieszkaniec Łowoszowa widział w niej potencjał. Dziś śliczna Warszawa zachwyca swoim nowym blaskiem.
Nazywam się Podstawa Edward, jestem z Łowoszowa. Jest ona już w rodzinie, powiedzmy od roku, o ile sobie przypominam, 83. A doszło do mnie tym sposobem, że mój wujek, mieszkający zresztą naprzeciwko tutaj, kupił ją w latach 80. z przeznaczeniem, bo potrzebował koła do wozu. Mieli małe gospodarstwo, więc trudno było wówczas o jakiejkolwiek części, nie? Ale z tym, że ta Warszawa była jeszcze po przeglądzie wówczas, trochę tych aut jeździło wówczas na drogach jeszcze, postanowili tym jeździć, póki jeszcze to chodziło, nie? W międzyczasie została kupiona przyczepa rolnicza, więc pomysł upadł z wozem. No i wtedy co z tym autem zrobić? Faktycznie trzeba byłoby to oddać na złom. Więc nie wiem, co mnie wtedy natchnęło, powiedziałem: wujek, ja bym to zostawił, może kiedyś się to zrobi. No ale miało stać pod chmurką, to lepiej to faktycznie było wywieźć na złom, nie? Ale mówi mi, wiesz co, zrób sobie miejsce w stodole, niech stoi. I tak stało ponad 20 lat. Praktycznie auto zostało rozebrane do ostatniej śrubki. Wszystko do ostatniej śrubki było piaskowane, niklowane, cynkowane i maksymalnie ile można było, jak mówiłem już wcześniej, części nowych włożyć, to wkładaliśmy. Wszystko po kapitalnym remoncie, łącznie ze skrzynią biegów, tylnym mostem, silnikiem.
2 lata temu powstał pomysł, aby w Łowoszowie utworzyć drużynę Ludowego Klubu Sportowego. Organizacją zajął się Alfred Schneider. Drużynę z Łowoszowa tworzą mieszkańcy sołectwa w różnym wieku.
Nazywa się Hajduk Waldemar. W zarządzie jest 5, a grających członków jest 16. Po prostu no i na taką wioskę to jest według mnie dosyć dużo, żeby to utrzymać. Wiadomo, trzeba mieć jakieś fundusze. Głównym prowokatorem tego jest pan Alfred Schneider, któremu można bardzo dużo zawdzięczać temu i młodzież też po prostu bardzo mu za to dziękuję, że się mają gdzie spotkać, nie tylko przy telewizorach i przy internetach. Zawodnicy grali jako juniorzy młodsi, później juniorzy starsi i po prostu uklasowali się tam nie w czołówce, ale w środkowej tabeli i po prostu no teraz muszą albo przejść do grupy seniorów. Wiadomo, że to jest trudna decyzja, no ale jako tako zdeklarowali się, że będą grać i po prostu chcą dalej, chociaż na takim lichym towarze, ale chcą grać. Nie? Myślimy, że to dalej utrzymiemy i jakoś ten sport w jednej dyscyplinie się w tym Łowoszowie będzie utrzymywał. Nie?
W miejscowości znajduje się publiczne przedszkole. Do placówki uczęszcza około 50 dzieciaków. Kolorowe sale, pomocne panie przedszkolanki i plac zabaw sprawiają, że uśmiech z twarzy dzieci nigdy nie znika. Za chwilę opowiemy o największym problemie mieszkańców. Zostańcie z nami. Zachęcamy Was do współtworzenia programu Skarby Gminy Olesno. Jeśli chcecie, abyśmy odwiedzili w kolejnym odcinku właśnie Waszą miejscowość, skontaktujcie się z nami za pośrednictwem Facebooka Olesno TV. Wioska położona jest przy drodze wojewódzkiej nr 494. Codziennie ten odcinek pokonuje kilka tysięcy samochodów. Po wjeździe do miejscowości obowiązuje ograniczona prędkość, której wiele samochodów nie przestrzega. Rozpędzone ciężarówki oraz brak chodnika nieraz zmuszały pieszych czy rowerzystów do ucieczki z drogi.
Nazywam się Renata Gląb, jestem sołtysem wsi Łowoszów. Walczymy, żeby był chodnik, żeby ją wyremontowali. Chcieliśmy, żeby nam tu radar postawili, ale to też nic nie wygraliśmy. Nasze to jest teraz, żeby tylko był chodnik, żeby było bezpiecznie dla mieszkańców. Chodzą po ulicy, bo ani pobocza nie ma, na rowerze jest strach jechać. Do rowu, normalnie musimy uciekać do rowu, żeby nas nie potrącił żaden tir ani wielki samochód. Oni jadą przez wioskę, prędkości nie zmniejszają. Myśmy chcieli, żeby był radar, ale radaru nam nie postawili, postawili takiego policjanta, straszaka. Jest taki pan, co go wystawia rano, wieczorem go chowa. Dla tych, co jadą tutaj pierwszy raz, to działa, ale dla tych, co tu już jeżdżą, to już nie działa. Osobowe samochody jeszcze można, ale te tiry, te wielkie samochody, to jest kłopot.
Przy głównej drodze znajduje się również kościół Najświętszej Maryi Panny Wspomożenia Wiernych. Kościół w Łowoszowie jest najmłodszą świątynią parafii Bożego Ciała w Oleśnie. W roku 91 ksiądz biskup opolski Alfons Nossol dokonał poświęcenia kościoła filialnego w Łowoszowie. W mensie ołtarza zostały złożone relikwie świętych męczenników rzymskich, świętego Tymoteusza i świętego Aureliusza.
Gdy w ogniu stanie gdzieś dom, przyjedzie straż pożarna. Powódź, karambol już są, przyjedzie straż pożarna.
Nazywam się Barbara Kłosińska, jestem zastępcą prezesa tutaj w Ochotniczej Straży Pożarnej.
Według naszych informacji zdobytych tutaj od naszych najstarszych mieszkańców, ta straż istnieje 80 lat. W tym roku mielibyśmy 80. rocznicę. Nie mamy dokumentów na to, nie umiemy tego udokumentować. Sama strażnica została zbudowana później. Wcześniej mieszkańcy sami tworzyli tą jednostkę. Była przyczepa, najpierw taki wóz strażacki, później przyczepa taka do traktora, która stała u jednego z naszych niedalekich sąsiadów dosyć długo, dopiero później po latach powstała najpierw remiza, najpierw sam garaż, a później została jeszcze dobudowana sala. Wcześniej, jak mieliśmy tylko przyczepę i samochód był najpierw jeszcze Ford, który nie miał zbiornika, więc wyjeżdżaliśmy tylko do zabezpieczeń, bądź już popożarowych, takich do pogorzelisk albo do wypompowywania wody przy powodziach i tak dalej. Teraz mamy już swój zbiornik własny, samochód ze zbiornikiem, więc wiadomo, jeżeli są w pobliżu pożary, no to wyjeżdżamy.
Stój, kapliczko, dlŏ tych, kerzy sōm strudzyni.
Jednym z kilku zabytków znajdujących się na terenie Łowoszowa jest ceglana kapliczka. W środku znajduje się piękny obraz z wizerunkiem Matki Bożej. Od wielu lat tym miejscem opiekuje się jedna z mieszkanek wioski.
Nazywam się Eryka Wąsik, jestem mieszkanką Łowoszowa. Została wybudowana pod koniec XIX wieku, dokładnie w 1882. Jak widać, jest raczej solidnie wykonana, z czerwonej cegły, w takim modnym wtedy stylu neogotyckim. Do góry znajduje się taka wieżyczka z dzwonem i ten dzwon przez wszystkie lata trzy razy dzwonił na Anioł Pański, a dodatkowo jeszcze jak ktoś zmarł z wioski, to wtedy obwieszczał taką smutną wiadomość. Do końca lat 70. poprzedniego wieku tutaj odbywały się nabożeństwa najpierw majowe w maju i różańcowe w październiku. Ponadto w tej kaplicy znajdowały się dwa krzyże. Jeden to był taki zwany odpustowy, jego wykorzystywano, jak procesje szły do sąsiednich tutaj miejscowości na odpusty, a drugi pogrzebowy, tego zabierano w kondukcie pogrzebowym, bo kiedyś na pogrzeby, no, chodziło się pieszo i z domu wyprowadzano zmarłych aż na cmentarz. W naszym przypadku to przede wszystkim było do Świętej Anny, także kawałek to było.
Na terenie cmentarza w Łowoszowie znajduje się pomnik ofiar wojen światowych. Kilkadziesiąt nazwisk przypomina o tamtych czasach.